Dzisiaj się nauczysz, jak się nazywają pokolenia po angielsku. Może słyszałeś w necie, że ludzie mówią o millennials, albo baby boomers, albo nawet Gen Z. Ale czy wiesz, co dokładnie to znaczy i z którego roku każde pokolenie jest? I jak nie, to masz szczęście, bo w dzisiejszym odcinku wytłumaczę właśnie to.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
To zaczniemy od Baby Boomers. Ale oczywiście też jest jakieś pokolenie, które jest starsze niż Baby Boomers, ale w dzisiejszych czasach to raczej o nich nie rozmawiamy, przez to, że oni może nie są aż tacy aktywni, że może nie pracują i tak dalej. I dlatego najstarsze pokolenie na mojej liście to są Baby Boomers. I wiesz, że ty jesteś Baby Boomer, jak się urodziłeś między czterdziestym szóstym i sześćdziesiątym czwartym roku. Ale czy wiesz, czemu ta grupa się nazywa Baby Boomers? To jest przez to, że po drugiej wojnie było takie, taki boom dzidziusiów, że dużo ludzi mieli dzieci po prostu. I stąd mamy baby boom, takie wybuchnięcie dzidziusiów. I ta nazwa baby boom nam pokazuje, że ich było bardzo dużo na świecie. Też może wiesz, że w dzisiejszych czasach młodzi ludzie często się śmieją z tych baby boomers i ich tak, nie wiem, wyzywają jako boomer. Zamiast mówić baby boomer, to mówią boomer, tak, oh, those boomers. Nawet jest taki żart, ok boomer, że jak ktoś starszy coś powie i tak naprawdę nie wiedzą, co się dzieje w dzisiejszych czasach, albo tak nie rozumieją dzisiejszą kulturę i tak dalej, to wtedy mówisz ok boomer. I nawet młodsi ludzie by mogli do mnie powiedzieć ok boomer, mimo to, że ja nie jestem baby boomer. I następne pokolenie to jest dużo mniejsze niż te baby boomers i to jest Generation X. Ty wiesz, że ty jesteś część Generation X, jak się urodziłeś między sześćdziesiątym piątym i osiemdziesiątym roku. I z ciekawości daj znać w komentarzach, z którego pokolenia ty jesteś. I to, co też mnie ciekawi, jest, jak twoje pokolenie się nazywa po polsku. I oczywiście daj znać, jak ten filmik ci się podoba, ale dodatkowo, jak szukasz jakiś sposób, żeby poprawić swój angielski, to sprawdź na dole w opisie, bo my stworzyliśmy dla ciebie Bezpłatne wyzwanie językowe. I oczywiście nie mam dużo czasu, żeby to wytłumaczyć, to sam sprawdź na dole, tam jest link, wszystko będzie wytłumaczone i ogólnie myślę, że bardzo rzadko słyszysz o Generation X. Albo słyszysz o Baby Boomers, albo Millennials. I Millennials to jest ta następna grupa. Ty wiesz, że ty jesteś millennial, jak się urodziłeś między osiemdziesiątym pierwszym i dziewięćdziesiątym szóstym roku. I z tego, co słyszę, to grupa albo pokolenie millennials, to to jest ta grupa, że tak nikt nie wie, w którym roku ci ludzie się urodzili. Bardzo często, jak rozmawiałem z ludźmi w moim wieku, ja jestem millennial, to oni narzekali na młodszych ludzi i mówili, a ci millennials, oni są tacy leniwi. Ja tak, ale w którym roku ty się urodziłeś albo urodziłaś? I wtedy mówią, o osiemdziesiątym pierwszym, albo drugim, albo trzecim. Ja tak mówię, ale ty jesteś millennial. I oni tak, co? To myślę, że często ludzie nie wiedzą, z którego roku millennials są. Ale teraz wiesz, że to jest osiemdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt sześć. I myślę, że nawet częściej baby boomers mówią, że a, ci młodzi ludzie, ci millennials, oni są tacy leniwi, że ci millennials, bla, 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 bla. I potem mówię, ale w, w jakim wieku są ci millennials? Oni tak, a tak dwadzieścia, osiemnaście lat. Ja tak, okej, oni nie są millennials, oni są Generation Z. Albo dużo częściej po prostu mówimy Gen Z. I muszę powiedzieć, że jak ty jesteś baby boomer i ty mówisz na Gen Z, że oni są millennials, to nie możesz się dziwić, że młodzi ludzie się śmieją z baby boomers, bo wiesz, oni mówią, że baby boomers tak naprawdę nic nie wiedzą o dzisiejszym świecie i jak ty mówisz, że Gen Z są millennials, to wtedy pokazujesz, że oni mają rację. I chcę tutaj powiedzieć, że jak mamy Generation X, to my mówimy Generation X, ale jak mamy Gen Z albo Generation Z, to po prostu mówimy Gen Z. I może to jest przez to, że my tak rzadko mówimy o Generation X, że nam to nie przeszkadza, żeby powiedzieć Generation, mimo to, że to jest za długie, ale przez to, że tak często mówimy o Gen Z, to wtedy już jest za długo, albo nie, nie mamy czasu, żeby powiedzieć Generation. To wtedy po prostu skracamy i mówimy Gen Z. I Gen Z, oni się urodzili po dziewięćdziesiątym szóstym roku, albo może po dziewięćdziesiątym siódmym roku. I myślę, że większość tych ludzi już teraz są dorosłymi ludźmi. I dlatego tak dużo się o nich mówi, przez to, że oni są tymi nowymi dorośli i oni tak naprawdę będą decydować, co będzie się działo na świecie albo w pracy i tak dalej. I też wreszcie ktoś będzie ich krytykował i nie tylko millennials. Ale oczywiście, tak jak mówiłem, <sighs> Baby boomers i millennials też, i Generation X. I tak pewnie będę mówić, że Gen Z są millennials, bo oni nie wiedzą, jaka jest różnica między millennials i Gen Z. I my jesteśmy dosyć inni, to nie zapomnij o tym. Jak ja widzę, jak Gen Z się zachowuje, albo jak oni myślą, to ja się czuję jak jakiś stary dziadek. I oczywiście też mamy te małe dzieci. Te dzieci, które nie są dorosłymi i nie są nastolatkami, albo są może młodymi nastolatkami i oni już chyba nie są część Gen Z. Na razie nie mamy jakiejś nazwy dla nich i my... Okej, oni mówią Generation Alpha. Może przez to, że Z jest koniec alfabetu i teraz mamy A, to dlatego to jest Generation Alpha, ale o nich za bardzo się nie mówi, przez to, że oni są po prostu dziećmi. I może ta nazwa się zmieni z czasem. To daj znać w komentarzach, co myślałeś o dzisiejszym filmiku. Daj znać, z którego pokolenia ty jesteś, bo to jest ciekawe, i też jak to pokolenie się nazywa po polsku. I tak jak mówiłem wcześniej, jak chcesz poprawić swój angielski, to sprawdź na dole w opisie, bo tam jest nasze siedmiodniowe wyzwanie językowe. I oczywiście muszę Cię podziękować, że oglądasz nasz kanał. Mamy nadzieję, że nasz content Ci się podoba, że czegoś się uczysz, że to jest przydatne i yeah, że, że jest fajne. To daj znać w komentarzach i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!